Cześć, witajcie na kanale Pasje Kocura. Dziś zabieram Was ponownie na Jezioro Kępińskie. Byliśmy tu już kiedyś i obiecałem Wam, że wrócimy, bo warunki do nurkowania były bardzo sprzyjające, a woda przejrzysta i bardzo klarowna. Wówczas nurkowaliśmy na tej oto plażyczce. Dziś przejdziemy trochę dalej. Zobaczcie, tam są ośrodki wypoczynkowe i też plaża, która podlega pod te ośrodki. Podejrzewam, że ma jeszcze prowenencję z PRL-u albo może i starszą. Wskazuje na to budynek ośrodka widoczny, jak również te wszystkie domki. Tam była stara plaża i tam dzisiaj będziemy nurkować.
A, słuchajcie, mam chyba złotą obrączkę. Tak, to jest złota obrączka. Dziewczyny, patrzcie, złotą obrączkę znalazłem. No jest próba, jest, na pewno. Ale kurde, super. Moi drodzy, muszę sobie pomagać zębami, zobaczcie. Złota. Jest złota obrączka. Jasna dupa. Grawerka jest. Jest jakaś grawerka, będziemy... Ale to nie tu. Jak wyjdę na ląd, to zobaczymy, co tam jest wygrawerowane, co tam jest napisane. Jest złotko.
Obrączka ma w środku inskrypcję. Są to inicjały oraz data ślubu. Inicjałów nie podam, natomiast data ślubu to 20 luty 44 rok. Dlaczego nie podam inicjałów? Bo być może znajdziemy wspólnie właściciela. Stąd moja prośba do Was, rozsyłajcie ten filmik, linkujcie swoim znajomym, rodzinie, kolegom, przyjaciołom. Być może wspólnie uda nam się znaleźć właściciela tej obrączki. To, że ślub był zawarty w 1944 roku, nie znaczy, że w tym roku została ta obrączka zgubiona. Mogło do tego dojść długo, długo po wojnie i być może żyją jeszcze potomkowie tej osoby. Dlatego moja prośba, wspólnie znajdźmy właściciela, rozsyłajcie, linkujcie filmik i oczywiście subskrybujcie mój kanał, bo wtedy będziecie na bieżąco informowani, co dalej dzieje się z tą obrączką i czy udało się tego właściciela znaleźć.
Kiedyś na zlocie organizowanym przez Krzysztofa z kanału Odkrywca Historii poznałem przedstawiciela firmy Swagier. Firma Swagier jest znanym w Polsce i za granicą producentem sit dla poszukiwaczy. Po dłuższej rozmowie z Karolem, przedstawicielem firmy Swagier, doszliśmy do porozumienia, że wspólnie skonstruujemy i zrobimy sitko dla poszukiwaczy płetwonurków. I tak po kilku tygodniach powstało sito, które widzicie. Projekt sita został opracowany na bazie moich doświadczeń jako płetwonurka, natomiast wykonaniem, spawaniem całości i gięciem zajęła się firma Swagier. Konstrukcja sitka łączy w sobie sito oraz łopatkę do kopania. Wynika to z tego, że nurek pod wodą nie może mieć zbyt wielu przedmiotów i musi stawiać na uniwersalność. Zapewne zastanawialiście się, dlaczego tu jest taka wysoka burta, dodatkowo zaostrzona i jeszcze w ten sposób wyprofilowana. To jest właśnie część kopiąca. Wbijamy i kopiemy. Widzieliście to na filmikach w praktyce, jak to wygląda. Bardzo dobrze tym się wygarnia z dna urobek. Potem można odwrócić szybko sitko, nagarnąć i przesiać uzyskany urobek. Gdybym miał oddzielną łopatkę, musiałbym sitko odłożyć, poszukać łopatki, kopać, odłożyć łopatkę, brać sito. To zajmowało bardzo dużo czasu, a w niektórych warunkach, szczególnie przy niesprzyjającej widoczności, byłoby bardzo niewygodne. Aby poprawić także jakość kopania, w sitku zostały przyspawane dwa takie pręty. One wyglądają jak wsporniki całej konstrukcji. Rzeczywiście są też wspornikami wzmacniającymi konstrukcję, ale zobaczcie, po odwróceniu mogę włożyć tutaj palce i dodatkowo wspomóc siłę kopania. Na pewno ta siła jest większa, aniżeli tylko w trzymanym rękojeści trzymanej w samej dłoni. Także to też polepsza funkcję kopania. Aby jeszcze lepiej wspomóc kopanie i usprawnić wszystko, została zainstalowana na sitku taka gumowa rękojeść. Poprawia ona chwyt i powoduje to, że sitko się w dłoni, w rękawiczce nie ślizga.
Innym elementem bardzo ważnym w konstrukcji sitka jest wspawane na stałe oczko, do którego jest przywiązana smycz asekuracyjna sitka. Nie ma tutaj śruby, nakrętki, która mogłaby się pod wodą odkręcić i spowodować zgubienie sita. Jest to solidne, przyspawane. Tutaj nic nie ma prawa się urwać. Pręt FI 5. Sama wanienka przesiewająca również została zaprojektowana w szczególny sposób. Perforacji nie będę wyjaśniał, bo wiadomo, o co chodzi, żeby szybko się przesiewało, natomiast ważne są te burty. Zostały one obniżone do 5 cm, a to dlatego, że nurek pod wodą ma bardzo ograniczoną widoczność poprzez maskę oraz pozycję horyzontalną, w której najczęściej przebywa. Dodatkowo przy wodzie o słabej przejrzystości trzeba to sitko zbliżyć bardzo blisko do maski, żeby cokolwiek na tym dnie zobaczyć. I wówczas, gdyby te burty były wyższe, nie moglibyśmy tego po prostu zrobić. Sitko jest zbudowane całkowicie ze stali nierdzewnej, blacha o grubości 1,5 mm. Waga sitka to 90 deko, a długość 36,5 cm. Dużym atutem tego sitka jest jego wyważenie, gdyż środek ciężkości znajduje się praktycznie w połowie długości tego sita, co powoduje, że bardzo wygodnie leży w ręku i bardzo dobrze się nim pracuje. Jeżeli jesteście zainteresowani wyrobami firmy Swagier, to stronę producenta znajdziecie na internecie. Czy sitko, które Wam prezentuję, jest w sprzedaży? Nie wiem, nie mam pojęcia. Musicie o to zapytać producenta.
Czas na podsumowanie dzisiejszych znalezisk. Ręce mi się trochę z emocji trzęsą, no ale dobra, idziemy. Słuchajcie, królowe polskich plaż, czyli wszelkiego rodzaju maści kapsle i zrywki od puszek. Karoseria Porsche 911, ładny czerwony kolor, tak jak mój Red Bull, ale niestety tylko karoseria. Koszyk wędkarski, szkło zabrałem, bo leżało na wzrok, żeby ktoś nieszczęścia uniknął. No wiem, czekacie na tą obrączkę, za chwilę poczekajcie. Najpierw jeszcze monetki. Patrzcie, 2, 4, 6, 8, 10, 12 monet. PRL 3, 3 PRL, pozostałe to obieg, w tym dwie dwuzłotówki. No ostatnio miałem tu lepszy wynik, jeżeli chodzi o sumaryczną wartość obiegowych monet, no ale cieszy. No i dobra, już nie przedłużam, przechodzimy do najciekawszej kategorii, czyli biżuteria. Mamy z dewocjonaliów aluminiowy medalik z Matką Boską, malutki, taki niepozorny. Pierścionek, myślałem w pierwszej chwili pod wodą, że złoty, no ale to byłoby <laughs> chyba za dużo szczęścia naraz. Los nie był aż tak łaskawy i jest to mosiądz. Tutaj kolejny pierścionek z dwoma oczkami, a właściwie już z jednym, bo jedno wyleciało i otarliśmy się o srebro, ale niestety to nie kruszec, tylko też jakaś stal nieszlachetna. No i gwóźdź programu, złota obrączka. Złota obrączka. Gryzie mnie w tyłek jakiś komar.
Słuchajcie, przedwojenna obrączka. Tym bardziej jestem zdziwiony, bo leżała bardzo płytko. Nie była jakoś głęboko w dnie, nie musiałem kopać wielkiego dołu, po prostu była na płyciźnie. Co jest dla mnie tym bardziej szokujące. O, może teraz będzie widać te inskrypcje. No ale nie będę roztrząsał teraz, dlaczego była tak płytka, a nie głęboko. Cieszę się, że jest, bo to pierwsze tak naprawdę złoto. Wprawdzie w ostatnim odcinku, jednym z ostatnich odcinków na zlecenie szukałem złotego sygnetu, no ale to było na zlecenie, a tutaj po prostu jest znalezisko. Bardzo się z niego cieszę. Mam nadzieję, że to otwiera nasz ranking złotej biżuterii. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i już dziś zapraszam na kolejny, a ja kończę, bo mnie komary po prostu zeżrą. Cześć, do zobaczenia.